Cześć, to ja Janek i dzisiaj wam pokażę, jak powiększyłem z tatą i bratem wybieg. No, co się dziubieć? W sumie nie będę zamykał. No, powiększyłem. No taki jest teraz wybieg. Sporo już jest. I pewnie zastanawiacie się, co tam jest. A tam jest... Może nie będzie widać za bardzo. Tam są przepiórki. Kogut i kurka. Mam dwa koguty i jedną kurkę. A tu jest jeden kogut. I jutro, czyli w poniedziałek, może pojedziemy wymienić jakby tego koguta na kurę. I dobra, zrobię cięcie i pokażę wam tak jakby domek tych przepiórek od środka. To robię cięcie. Tutaj już mam podparte. O. No i tak jest. Tutaj sobie wczoraj, dlatego to jest takie wydeptane. No, ta kurka już jest oswojona, ale dziobie. No. A to jest kogucik. Dosypię im tych granulek takich. To robię cięcie i wsypię im z wami nawet. Ja się wymieniłem z dziadkiem. Dałem dziadkowi wiaderko, całe wiaderko, no takie wiaderko. Dałem całe takie wiaderko tych granulek i chciałem z dziadkiem się wymienić, że da mi takie drobniejsze. No i dałem mu te takie długie, dłuższe i on mi, i dziadek mi dał takie.
Fajne. Takie akurat się zmieszczą do dziobków. Jeszcze dał mi kukurydzy. No i wsypiemy tym przepiórkom gdzieś tyle. Bo i tak jeszcze tam mają. Ale muszę znowu otworzyć. To ja robię cięcie. Już otwarte mam. I wsypiemy im. Tutaj mają takie karmidło. Ale w sumie wezmę im to. To wezmę im i im wsypię. Ojej. Wsypałem. To teraz dajemy przepiórkom. Dobra. Pójdę nazrywać trochę im trawy i jakby zetnę, żeby były mniejsze. I zetnę, żeby były mniejsze kawałki. Dobra. To ja zamykam. Dobra, ja zamknę. A jeszcze zauważyłem, że muszę im wlać wody, bo wypiły już. To wleję im wody i pójdę po trawę. Woda wlana i położyłem im tu. Niech sobie tutaj mają. To ja zamykam i robię cięcie, no i zamykam. Dobra, już zamknąłem. I już tutaj sobie je. Wcześniej dziadek miał w tej klatce króliki. O, je sobie. Króliki i było to na pewno gdzieś tak wysokie. Ale ja z tatą ściąłem te nóżki, no bo bym musiał na czymś stać, na przykład na tym, ale na tym też słabo się wtedy stało, więc obcięliśmy. No.
Tutaj już gołębie wyleciały. Patrzę, czy nic nie zaszkodzi, bo przypadkowo pękło mi. Ale na wszelki wypadek mam jeszcze jedno. To sobie tutaj włożę. Dobra. I teraz do skrzyneczki. Ale jedną ręką mi się nie uda, więc robię cięcie. Skrzynka otworzona, to teraz bierzemy i wkładamy. Może mi się uda jedną ręką zamknąć. O, udało się. Dobra. No, co ty robisz? No, co robisz? No to ja nazrywam przepiórką trawy i zaraz się widzimy. Nawet jak już potnę na małe części. Dobra, to tutaj mają trawę.